Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na czytaniu tygodniowym od 25 listopada do 1 grudnia bieżącego 2024 roku. Karty mam już potasowane, już je przekładam i zobaczymy, co ciekawego nadchodzący tydzień dla Was zapowiada. Poniedziałek, pustelnik. Wtorek, siódemka buław. Środa, wisielec. Czwartek, dziesiątka kielichów. Piątek, król mieczy. Sobota, 10 buław i niedziela, paź buław. I trzy kielichy. Zabawa, radość, świętowanie, opijanie sukcesu. Otwieramy szampana i bawimy się. No dobrze. Dopowiemy sobie tutaj kilka kart. No, początek macie pustelnika, więc wy szukacie towarzystwa. Widzę, że od dłuższego czasu gdzieś nie wychodziłyście i warto by było ze znajomymi się spotkać. No dobrze. Co z tym pustelnikiem? Król mieczy, siódemka buław, kochankowie, wisielec, ósemka denarów i tutaj mamy króla buław. No dobrze, moi kochani, ogólnie pozytywny tydzień, dużo pracy będzie, no i też jakaś radość, tak? Z jakiegoś powodu będziecie się cieszyć, może niektórzy znajdą pracę, inni znowuż załatwią jakieś sprawy urzędowe. Pozytywne jakieś orzeczenia sądowe, załatwienie spraw administracyjnych, urzędowych, zwłaszcza związanych z wyjazdem. Może wyrobicie paszport, może załatwicie wizę, może jakieś inne formalności. Trzy kielichy, fajne towarzystwo, mili ludzie dookoła. I co jeszcze? No, taki nastrój pozytywny, zabawa, rozrywka, tańce. Może zapiszecie się na kurs tańca, może macie jakieś zawody taneczne w tym <laughs> tygodniu. Ale ogólnie widzę, że nawet jak będzie wydawało się, że sprawy gdzieś tam idą pod górkę, będziecie zadowoleni z finiszu. Dobrze, poniedziałek mamy tutaj pustelnika i króla mieczy. Bardzo dobry dzień na zdawanie egzaminów, załatwianie spraw urzędowych, zwłaszcza emerytury, renty, coś z ZUS-em. Rozmowa w sprawie pracy, zwłaszcza jeżeli od dłuższego czasu szukacie pracy, albo już coś wypatrzycie sobie gdzieś w ogłoszeniu, czy to internet, czy jakieś prasowe, nie wiem, gdzieś Ktoś Wam poleci kogoś, gdzie szukają akurat chętnych do pracy. Jeżeli macie pracę, tutaj podpisywanie umów, dokumentów. Osoby, które są na emeryturze bądź rencie, też mogą znaleźć pracę, żeby sobie dorobić. Przedłużenie umów, kontraktów. Kończą się długotrwające sprawy sądowe. Więc albo sprawa sądowa będzie w poniedziałek, ewentualnie będzie w piątek, a w poniedziałek spotkacie się ze swoim prawnikiem, żeby porozmawiać, przedłożyć może jeszcze jakieś dokumenty, przygotować się do tego wydarzenia. Choroby przewlekłe mogą się odezwać, więc tutaj warto skonsultować się z lekarzem. Może być wykonany jakiś zabieg bądź operacja, na które długo czekacie, tak? Więc tutaj w poniedziałek niektóre raczki być może będą sobie coś usuwać, wycinać albo po prostu poddawać się jakiejś takiej poważniejszej operacji. Wy albo ktoś starszy z waszej rodziny. To może być ojciec, dziadek, starszy partner, mąż spod znaku panny bądź wodnik, bliźniak, waga. Bardzo dobry dzień na podejmowanie decyzji, bo wiecie już, czego chcecie, zwłaszcza jeżeli temat był przez Was analizowany i od dłuższego czasu i tutaj właśnie na coś się zdecydowaliście. No i chyba to tyle. Co w związkach? Te raki, które są po rozwodzie, ewentualnie jesteście samotni, wdowy, wdowcy, osoby, które gdzieś tam zakończyły jakiś trudny związek. Albo jesteście typem samotnika, tak? Że po prostu no, musicie już trafić na taką osobę, która faktycznie no, tą strzałą Amora Was ugodzi. Myślę, że gdzieś tam przełamiecie się i skorzystacie z jakiegoś zaproszenia. Ktoś może do Was zadzwonić, zatelefonować, wysłać jakieś zaproszenie na jakieś spotkanie. Bo mówię, cały czas ta trójka kielichów, tak? Więc tutaj no, może jakaś rybka. Jakaś tutaj zabawa się szykuje. Ewentualnie no, piszecie sobie z kimś przez internet i wreszcie zdecydujecie się tutaj już zapoznać, tak? Nie pisać, tylko spotkać. Co w stałych związkach czujecie osamotnienie, zwłaszcza jeżeli jesteście z panną, wodnikiem, bliźniakiem bądź wagą, powtarzam. Porozmawiajcie na ten temat, że oczekujecie czegoś więcej, że czujecie się trochę zaniedbane, że dawno gdzieś tam nie wychodziliście, że może coś tam się psuje między wami. Trzeba po prostu szczerze porozmawiać. We wtorek mamy siódemkę buław i karta kochankowie.
Pojawią się małe trudności, ale pilnujcie swojego zdania, swojego stanowiska, bo racja jest po waszej stronie. Być może coś trzeba skonsultować albo rozwiać jakieś wątpliwości. Tutaj znowuż widzę, bliźniak się pojawia, więc może to jest ten mężczyzna. Nie dajcie się do niczego namówić ani nakłonić, jeżeli nie zgadzacie się tutaj z czyimś zdaniem. No, może być tak, że tutaj jakaś batalia urzędowa bądź sądowa, bronicie się i ta obrona odniesie skutek. Co jeszcze? Ktoś może chcieć Was zaprosić w tym dniu na randkę, na jakieś spotkanie, ale chyba nie jesteście na to jeszcze gotowi, albo po prostu wymówka. <laughs> Co tam jeszcze, moi kochani? W stałych relacjach wyznaczajcie granice. Ewentualnie, no mówię, mówcie o swoich potrzebach, ale też nie odgradzajcie się tutaj płotem wysokim, bo może być tak, że raz wy chcecie, raz ta druga strona chce i zawsze chcecie wtedy, kiedy ta druga strona nie chce i to tak nie potraficie się gdzieś tam dopasować. Natomiast jeżeli mówię o jakimś kryzysu w relacji, to przetrwacie go. Tylko mówię, trzeba sobie tutaj troszeczkę szczerze porozmawiać. Samotne raki, być może jest ktoś jeszcze, bo tak mi się wydaje, że może tutaj jakby jest rywalizacja o Was, tak? Czyli ktoś bardzo zabiega o Wasze względy, ale jest też ktoś, kim Wy bardziej jesteście zainteresowane, jakby Wasza uwaga jest skupiona na tej osobie, tak? Czyli tak jakbyście Wy zabiegali o kogoś. I tutaj możecie mieć właśnie jakieś wątpliwości, jakieś dylematy. Może chciałybyście się spotkać i z jedną, i z drugą osobą. Na pewno jakaś przyjaciółka bądź przyjaciel będzie chciał Was gdzieś zaprosić, wyciągnąć na jakąś zabawę. Dajcie się zaprosić, idźcie, poszalejcie, pobawcie się, troszeczkę odreagujcie. Wyjdźcie z domu, wyjdźcie z tej swojej pustelni. Sprawy urzędowe, nawet jeżeli na początku będą gdzieś tam schody, uda się to wszystko załatwić. Natomiast możecie natknąć się na jakiś opór, tak, że no, jakaś rozmowa czy jakaś transakcja nie od razu będzie szła tak gładko, jak sobie to wyobrażaliście i trzeba być może negocjować. W środę mamy kartę wisielca i ósemki denarów. Może wolne od pracy, a może trzeba się zastanowić, czy tą pracę przyjąć, czy nie. Właśnie, bo nie powiedziałam, jeżeli szukacie pracy od dłuższego czasu, była rozmowa i tutaj no jakby jesteście zachęcani do tego, żeby przyjąć tą współpracę, jeszcze chcecie to przedyskutować być może z partnerem bądź partnerką. No i tutaj będziecie myśleć, zastanawiać się. Partner bądź partnerka może Was namawiać, tak? Weźcie tą pracę, Wy może macie jakieś wątpliwości, rak musi sobie to przemyśleć.
W środę ogólnie będzie Wam się wszystko dłużyć. Może być też tak, że będą przełożone jakieś wizyty, odwołane jakieś spotkanie. Skrócony czas zajęć. To może dotyczyć Was, jeżeli chodzicie na uczelnię, może dotyczyć Waszych dzieci. I niektóre raki będą musiały urwać się z pracy, żeby na przykład pojechać po dziecko, odebrać. Bo coś tutaj będzie troszeczkę szybciej, no skrócone jakieś lekcje, tak jak powiedziałam. Przemyślcie sobie zakupy w tym dniu, więc tutaj też nie szaleć z gotówką. No i w pracy mogą być jakieś nieporozumienia, ale myślę, że uda Wam się to jakoś wyjaśnić. Przy wisielcu możecie być zamyślone gdzieś tam, czegoś nie dopatrzyć, szef może się czepiać. W czwartek mamy dziesiątkę kielichów, bardzo dobry dzień. Przede wszystkim świetnie relacje w pracy. No jeżeli się zdecydowaliście na tą pracę, na pewno będziecie fajnie przywitani, przyjęci w tym nowym środowisku. Co jeszcze? Dobra współpraca z ludźmi, życzliwość, dobrze załatwione sprawy związane z domem, z rodziną, z dziećmi. Może ktoś Was też zaprosić właśnie na jakieś wydarzenie, na jakieś spotkanie, a może w tym dniu właśnie spotkacie się z osobami, z którymi macie dobre relacje. To niekoniecznie musi być rodzina, to mogą być życzliwi przyjaciele, znajomi. Ktoś, w kogo towarzystwie się po prostu dobrze czujecie. Pozytywnie załatwione jakieś sprawy urzędowe dotyczące dzieci. Cokolwiek to będzie Wam pasowało, jeżeli faktycznie tak jest, czy to ze szkołą, czy z przedszkolem, czy nie wiem, jakieś świadczenia, prawda, czy jakieś dokumenty złożyć, bądź już czekacie na jakąś decyzję, przyznanie tutaj jakichś środków, to jak najbardziej tak. Może chodzi właśnie o przyjęcie do przedszkola, do żłobka i jak najbardziej tutaj takie sprawy będą pozytywnie pozałatwiane. No i taki dzień bardzo taki wyluzowany. Uda Wam się też zrealizować jakieś plany na ten dzień, tak? Więc będziecie bardzo zadowolone, że czas poświęcony na tą sprawę nie był czasem zmarnowanym. Popołudnie spędzone w gronie rodzinnym. Może ktoś Was odwiedzi, ktoś z rodziny, może macie jakiś mały jubileusz, jakieś spotkanie, więc będzie okazja, żeby przy cieście, przy kawie sobie posiedzieć i porozmawiać. Może też odwiedzić Was ktoś z rodziny, kto na przykład zaprasza Was na święta, może na Sylwestra, może na komunię na przyszły rok i tak dalej, i tak dalej. Ślub jakiś, prawda? Dobre wiadomości i taka, mówię, życzliwość, sympatia innych ludzi, bezinteresowna pomoc, że nawet jak tam gdzieś w urzędzie musicie co załatwić, to pani będzie miła, podpowie, coś tam wypełni za Was, to wszystko sprawnie pójdzie. W piątek mamy Króla Mieczy i trzy buławy, więc jeżeli kończy się jakaś sprawa, to sądowa, urzędowa, otwiera Wam to drogę do dalszych planów, jesteście usatysfakcjonowani, bo już jest to zamknięte, już wiecie, co robić. Natomiast jeżeli jeszcze jest kolejna jakaś wokanda, kolejny termin wyznaczony, to też tutaj jakby i zeznania świadków, i dokumenty dobrze rokują w Waszej sprawie, tak, że tutaj jakby ta szala wagi przesuwa się na Waszą stronę, przechyla się na Waszą stronę. <clears throat> Załatwianie spraw związanych z wyjazdem, to co mówiłam, paszport, wiza, jakieś inne dokumenty, bukowanie gdzieś biletów, rezerwacje hoteli i tak dalej. Jeżeli chodzi o tego mężczyznę tutaj, bo to może być tak, że to jest jakiś poraniony mężczyzna po przejściach, wdowiec bądź rozwodnik, ale może być tak, że Wy jesteście w takim stanie. Ale dajecie sobie jednak szansę. Może tutaj w czwartek doszło do spotkania i okazało się, że jest to jednak miła, ciepła osoba, która po prostu no, troszeczkę trzyma się na dystans, bo wiele w życiu przeszła, ale ma bardzo bogatą swoją historię, trochę sobie porozmawialiście, gdzieś tam jakiś wspólny wątek złapaliście i jednak dajecie sobie szansę. Więc tutaj jest jakby ten sam kierunek patrzenia we wspólną przyszłość. Może faktycznie będzie z tego jakaś fajna relacja, na pewno umówicie się na kolejne spotkanie. To może być osoba dojeżdżająca, ale niekoniecznie z innego kraju. Może być to inna dzielnica, inne miasto, ale jest to możliwe do ogarnięcia, żeby się po prostu spotykać często i tą relację podtrzymać. Te raki, które planują wyjazd w tym dniu, będą, mówię, załatwiać wszelkiego rodzaju formalności, żeby się do tego wyjazdu przygotować. Jeżeli chcecie otworzyć swój własny biznes, to jest to dobry moment. Natomiast jeżeli podpisujecie umowę w sprawie pracy, bo się zdecydowaliście, tak, czyli 3 denary mówię o tym, zdecydowałem się, podjąłem decyzję, na jakiś czas wiążę swoją przyszłość zawodową z tą konkretną firmą, więc tutaj będziecie też podpisywać umowy, wypełniać tam różne deklaracje, różne wnioski potrzebne do tego, żeby właśnie zacząć tą współpracę. W sobotę, jeżeli będziecie w pracy, trochę się umęczycie, praca fizyczna, być może też jakieś odpowiedzialne stanowisko, nie wiem. Natomiast jeżeli nie pracujecie, uważajcie na bóle pleców, bóle kręgosłupa. Niektóre raki w tym dniu być może podejmą się wyzwania jakichś porządków w domu, a może sport, ćwiczenia, wysiłek tutaj widzę fizyczny pod okiem trenera. Trudne rozmowy z zodiakalnym baranem, lwem bądź strzelcem, który może Was bardzo irytować. Natomiast jeżeli chodzi o te spotkania, randki, No ciężko będzie tutaj być może ze względu na pracę mężczyzny, więc jeżeli słuchają mnie panowie, to może wy nie będziecie mogli znaleźć czasu, bo dużo pracujecie. Jeżeli słuchają mnie panie, to ten mężczyzna, o którym tu myślicie, jest zapracowany, ale uda się być może coś tam porozmawiać i nawet jakoś fajnie spędzić czas, bo tutaj no tak jakby cały czas jest rozwijanie tej znajomości, tak? Nawet w niedzielę gdzieś tam może na spacer razem pójdziecie, bądź do kina. W stałych związkach partner może Was troszeczkę irytować. Będziecie się czuły troszeczkę zmęczone. Taka męcząca relacja albo partner, który ciągle marudzi, albo nie wiem, no robi sobie z czegoś żarty, na przykład wtedy, kiedy nie powinien, gdzie wy zupełnie nie macie nastroju do żartów. Król buław to jest taki trochę no, uparciuszek, taki trochę dominujący, taki trochę rządzący, więc może tutaj jakaś taka postawa właśnie waszego partnera będzie was, albo on znowuż będzie chciał, będzie miał w głowie romantyczne chwile, a wy macie inne zajęcia i wiecie, jak to denerwuje, tak? Na przykład no, coś tam robimy w kuchni, a nagle partner podejdzie i bierze mu się na mizianki, no to <laughs> to jest irytujące, bo my ani mamy nastroju, jemu się nudzi, bo nie ma co robić, a my tutaj musimy stać przy garach albo nie wiem, coś tam robić, więc tutaj mogą być takie sytuacje, tak? No i oczywiście, jeżeli faktycznie gdzieś tam załatwiacie jakieś sprawy, czy ogarniacie w domu coś, czy gdzieś tam na mieście dużo zakupów, więc takiego dźwigania też, a może jakieś właśnie prace tutaj wysiłkowe, mówię, coś ze sportem, jakiś trening, albo pójdziecie sobie po prostu na siłownię, żeby sobie dać taki po prostu wycisk. Natomiast uważajcie na plecy i bóle kręgosłupa, żeby nie mieć, kochani, zakwasów. Jeżeli jesteście w podróży w sobotę, będzie męcząca podróż. Może być tłok, może być jakoś niewygodnie, no ale dotrzecie do celu i tutaj na pewno ucieszy Was czyjaś wizyta. Jeżeli wychodzicie na jakieś tańce, moi drodzy, wydaje mi się, że tutaj niektóre raki jakoś niekomfortowo czują się w tłumie. Nie wiem, co to znaczy, ale może nie wiem, albo już jesteście za starzy, <laughs> nikomu nie ujmując, czyli to już nie te wasze klimaty, albo po prostu no, czyjeś towarzystwo będzie bardzo męczące dla Was. Dobra, w niedzielę mamy pazia buław, spotkanie z młodszą osobą spod znaku strzelca, mogą Was odwiedzić wnuki, dzieci, może spotkanie z kimś, z kim macie jakieś prace w tym dniu wykonać, może opieka tutaj nad dziećmi, ale też ruch, widzę aktywność.
zaangażowanie w jakieś pasje. No znowuż flirty i tutaj jakieś takie pogawędki, uporządkowanie już sobie domu, więc jeżeli gdzieś tam miałyście jakieś prace odłożone, bo dziesiątka buław mówi o tym, że gdzieś ugrzęźliśmy, że tyle mieliśmy spraw na głowie, tyle obowiązków, że gdzieś tam pranie leży i czeka na wyprasowanie, czy coś tam trzeba poukładać, coś tam trzeba poodkurzać i wreszcie się za to weźmiecie. No i tutaj czas fajnie spędzony z dziećmi, na zabawie, na jakieś aktywności. No, jeżeli wasze dzieci coś trenują, być może w weekend macie jakieś zawody, jakieś treningi, to będziecie na pewno im kibicować. No i tutaj będzie powód do świętowania, więc może gdzieś tam jakieś nagrody się posypią. No dobrze, kochani, ważne decyzje, będziecie wiedzieli, co robić. Tutaj jeżeli studiujecie, jeżeli nauka, to też będzie ciężki taki tydzień. Zwłaszcza te raki, które studiują i pracują. Więc wcale się nie dziwię, że po prostu będziecie w weekend odpoczywać i jeżeli ktoś będzie ze znajomych chciał gdzieś was, na przykład jakiś zodiakalny baran, gdzieś wyciągnąć na jakąś imprezę, gdzieś, żeby potańczyć albo, no nie wiem, spędzić nawet czas z przyjaciółmi, będziecie zmęczone i nie będziecie miały tego w głowie po prostu, tak? Wolicie spędzić czas w domu, ewentualnie no, gdzieś tam się spotkać, ale tylko na chwilę, ale nie jakieś balangi, nie jakieś imprezy. Natomiast jakieś zaproszenia tutaj będą na takie większe uroczystości rodzinne. No i zakończone jakieś pozytywnie sprawy urzędowe. Tutaj niektóre raki też obronią pracę dyplomową. Może macie tutaj taki temat gdzieś. Tutaj zwłaszcza w środę. Będzie dobrze, nie martwcie się. No dobrze, moi drodzy, jeszcze tak patrzę, co ze zdrowiem. Ze zdrowiem ok, jakieś dolegliwości przewlekłe, albo mówię, tutaj jakaś operacja na początku tygodnia, więc no, jeżeli macie jakiś taki zabieg, operację, no to myślę, że w weekend odpoczywajcie i starajcie się tutaj dbać o siebie, żeby też się nie przemęczać, nie dźwigać i nie nadwyrężać w jakimś stopniu. Kochani, to tyle. Ja Wam życzę wspaniałego, udanego tygodnia. Pamiętajcie, czytanie ogólne nie z każdym zarezonuje. Widzimy się na kolejnym czytaniu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.